Widzowie, pod ostatnim odcinkiem, moim odcinkiem, no szału nie było. Gdzie zostawiliście praktycznie nic. Miałem kilka wyświetleń, ale to, to jest nic. To jest naprawdę nic. Także w dzisiejszym filmie zrobimy sobie i opening tych pięknych skrzyneczek. I zrobimy krzaki to lawa challenge. Widzowie, e, wybaczcie, ale cały czas mi sobie przez przypadek wyłączam film. To jest moja trzecia próba, mam nadzieję, że w tej próbie nic się nie stanie. Oczywiście, jak już wam tłumaczyłem, zrobimy sobie w dzisiejszym odcinku krzaki to lawa challenge, krzaki to lawa challenge i ten piękny opening skrzynek. Może dobijemy do megaboxa, kto wie, już sprawdzałem w wcześniejszych próbach, nie mam żadnego <laughs> zadania, także no, będzie dosyć ciekawie. Mam nadzieję, że widzowie dobijemy pod tym odcinkiem, tak, pięć łapek w górę. Jeżeli w dzisiejszym odcinku będzie pięć łapek w górę, to w kolejnym odcinku nagramy sobie kolejny challenge. Mam nadzieję, że wam się uda, a my polecimy z gierką. Krzaki to lawa challenge nie będzie łatwe. Najgorsze będzie to, jak, jak się zrespię w krzakach, ale dobra. Spróbujemy. Ja sobie zagram... Jakim zadymiarzem zagrać? <laughs> Jakim by tu sobie zadymiarzem zagrać na tej mapie? Myślę, że Surge. Może wiecie, ale ja posiadam Surge'a. No, wybiorę sobie Surge'a i polecę z gierką. Naprawdę, no, dawno nie grałem. Brawl Stars jest naprawdę taką grą, w którą prawie w ogóle nie grałem ostatnio. Także no, mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie, okej? Dobrze mi pójdzie, żebym się tylko nie zrespił w krzakach. O nie. O nie, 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 tu ja nie mam jak w ogóle przejść przez te krzaki, naprawdę. Nie jestem w krzakach. To jest good, nie jestem w krzakach, okej? Będzie tu pewnie dużo deadów, ale widzowie, naprawdę chciałbym, żeby ten film dobrze wypadł, okej? Na środku na pewno nie będzie łatwo, bo muszę sobie zrobić jakieś... O nie. Cubes. Dobra, mam. Mam cuba. Jest oczywiście spoko. Tu jest kruk. Nie, tu nie ma kruka. Jest okej. Dobrze, widzowie, jest okej. Ja oczywiście nie mogę wejść do krzaków. Za żadne skarby nie mogę wejść do krzaków, także no. Dwa power cubesy jak na challenge. To jest spoko. Ja może nawet emotkę sobie puszczę wkurzony Surge. Niech będzie. Ja sobie oczywiście otworzę skrzynkę. Max! Max! Dobra, zabiję Maxa, ale Leon mnie podjeżdża. Leon mnie podjeżdża. Nie podjeżdżaj, Leon! Dobra, uff! Udało się, zabiję, mam pierwszego. Mam już dwa fragi w meczu. Mam już dwa fragi w meczu, krzaki to lawa challenge. Naprawdę, no to jest ciężkie, no nie ukrywam. Krzaki to lawa challenge jest naprawdę ciężkie. Nie mogę wejść do krzaków w ogóle. Out! Nie mogę wejść do krzaków, ale zostało top trzy. Ktoś jest? Nie, jest wkurzony Karl. O nie! O nie, widzowie, mamy przypał. Mamy przypał. E, mamy przypał. Kompletny przypał! No jak widzicie, próba nieudana, ale coś żem wbił. Przynajmniej się udało coś tam ugrać. Sześć puszek. No, szału nie ma w tej gierce, ale Ale no, przynajmniej się udało. Spróbujmy jeszcze raz zagrać sobie ten challenge. Będziemy grać w dzisiejszym odcinku chyba Surge'em, bo Surge jest takim bardzo fajnym zadymiarzem. Bardzo fajnym. Mam też Leona, ale którego dropłem bardzo wcześnie, ale chyba kogo, kogo obchodzą moje jakieś przygody. A jak nie wytłumaczyłem wam jeszcze zasad. Zasady są bardzo proste. Jeżeli wejdę do krzaka, muszę się zabić. Muszę się dać zabić komuś albo strefy. Albo iść po prostu i się zabić w strefie. No naprawdę, na pewno nie są to przyjemne zasady, no ale trzeba. Dla widzów trzeba, dla subskrypcji trzeba. Max. Max. Max, jakby tą ją ograć? Surge'a wrogiego, jak to trzeba ograć. Ja sobie taki mam plan. Ulti. Ulti trzeba naładować. Dobra, mam tutaj Jessie. Kurde, mam przypał. Mam mało H P, Jessica mnie obija. Hmm. Tu był chłop. Tu był chłop na sto procent. Tu jest Mortis. Mortisa zrobię. O, tak o. Tak o zrobiłem Mortisa. Jest gites. Na razie jest gites. Dobrze, że nie weszłem do żadnego krzaka. Muszę się zabić, jak wejdę do krzaka. A jak ja wygram? Jak ja wygram mecz, to uwaga. No to uwaga, no mogę skończyć challenge, ale oczywiście jak <laughs> wygram go troszeczkę za wcześnie, no to nie będę kończył challenge'u. Hello. To nie będę kończył challenge'u. O nie, jak mnie zaskoczył! Bardzo mnie zaskoczył ten Surge. Cały czas mam trzecie miejsce. Wy to zauważyliście w ogóle? Ja mam cały czas trzecie miejsce. Czy ja robię jakieś zadanie? Czy ja mam Surge'em zadanie? Tak się sprawdzę, więc wybaczcie, że zmienię, ale sprawdzę, czy mam Surge'em zadanie. Misję? Surge, Surge, Surge. Nie mam Surge'em misji żadnych. No, w dzisiejszym odcinku pewnie nie wbijemy Megaboxa, ale opening sobie zrobimy. Oczywiście muszę wygrać, muszę wygrać. Muszę wygrać challenge, a mam już siedem fajnych skrzynek. No może nie wszystkie to skrzynki, ale spoko nawet. Jest. No mam nadzieję, że teraz przez przypadek jakoś kurde nie wyłączę tego nagrywania. Bo jak wyłączę nagrywanie, to będzie ripuwa, a chcę, żeby ten odcinek bardzo fajnie wypadł. Żeby był bardzo dobrze nagrany, dobrej jakości, no i przede wszystkim chcę, żeby mi się challenge udał, bo jak mi się nie uda, to będzie kiepsko. Dobrze, muszę sobie otworzyć Power Cubesa, ale ty, Power Cubesy też mają mniej H P, bo z tego co pamiętam, Power Cubesy miały tysiąc, miały sześć tysięcy H P, a nie pięć tysięcy czterysta H P. No mam przypał ogólnie. Bibi na dwóch cubach, Penny na dwóch cubach, no a ja jestem ślimakiem póki co, także no Nie mam tu co ukrywać tak naprawdę. Dobra, mam fragę, ale to mi nic nie da, bo mnie, bo ból tu jest, a ja mam jednego cuba. Postaram się coś tu ugrać jeszcze. Dobra, tego Daryla. O nie, on mnie podjeżdża. Serio, on mnie podjeżdża. A ty, ale go wykiwałem. Dobra. Dobra, szybki podjazd. Dobra, mam kolejny poziom. Czy teraz mam większy zasięg? To jest ok. Ale mnie tu ból zaraz może wyjechać w sumie. No tu się kampi ból i chciałem już podjeżdżać pewnie. Ty, ale żem tą baber zrobił. Ty, no nie weszłem do... Weszłem do krzaka. Muszę się zabić. Weszłem do krzaka i muszę się zabić. Rip. Rip. Totalny rip. Weszłem do krzaka, no i musiałem się zabić. Musiałem. Zabiłem Dynamike'a, ale no... Nieładnie. Nieładnie zagrałem. Challenge niezaliczony. O nie, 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 nie. No nie jest kolorowo. Naprawdę nie jest kolorowo. Będę grał, dopóki nie zrobię challenge'u. Bo ten challenge musi mi wyjść. No jak mi nie wyjdzie, no to nie wyjdzie, ale... <laughs> O nie. Ale mam teraz ciężkie pozycję. Nie mogę wyjść do krzaka, a Bibi tu stoi w ogóle. Kurde, co rozwala, ty. Um, ja najgorsze jest to, że właśnie nie mogę <laughs> wejść do krzaka żadnego, ty, no. Ona mnie jeszcze podjedzie. Ona mnie podjeżdża! Ty. Dobra, rozwaliłem ją. Uff. Może w końcu wygram krzaki to lawa challenge, ale oczywiście na końcu, po to koniec odcinka będzie wiadomo co. Opening. Mam nadzieję, że opening wam się spodoba. Mam nadzieję, że w ogóle coś mi dropnie. Tak ogólnie to mi prawie nic nie dropi, ale jak może widzowie widzowie mi pomogą, na, na, na może na odcinku mi coś akurat dropnie. Teraz muszę omijać te krzaki szerokim łukiem. Dobra, jest. Jest dobrze, ale Dynamike, o nie. Dynamike jest dobry na tą mapę, bo on może się kampić na środku i praktycznie nic nie robić. Dobra, ja tą Bibi skoszę na easy. Kurde. Jak ja bym ją tu mógł zrobić, no. Wiem, że nie mogę wejść do krzaka, to na pewno. Hmm. Jakby to ograć? Pewnie mi będziecie wpisać w komentarzach: ej, co ty robisz? Weźmy już tyle razy do krzaka. Ja wiem, że mogłem się pomylić. No ale ja cały czas gadam. Ja muszę, mogłem się pomylić, no ale nie zwracaj się na to uwagi, proszę, to mój drugi film. A jeszcze mam ogłoszenie dla was. Kto, kto chciałby, żebym nagrał jakąś inną gierkę, niech napisze komentarz. Niech napisze komentarz o jakiejś fajnej gierce, to ja oczywiście z chęcią mogę ją nagrać. Ta gierka może być jakakolwiek, tylko nie Fortnite, a nie jakaś płatna. Może być ona z Google Play, ale nie jakaś ciężka do znalezienia zaś. Nie jakaś bardzo ciężka do znalezienia, no bo wiadomo, ja nie mam takiego dostępu, o nie! Jestem R I P, jestem R I P, Dynamike, weź, zostaw mnie. Dynamike. Majki, odpuść, Majki, odpuść. O nie, jestem R I P, jestem R I P, Bibi tu mnie podjeżdża. Mam nadzieję, że ta Bibi zdechnie szybciej niż ja. Ja tego Dynamike'ego będę mógł na easy zrobić, naprawdę. A ty już zostałeś trzy zadymiarzy tylko. Ja i Majki.
Ja właśnie dodam od Majkiego. Ty, ja mam tutaj grzybki. Ty, Majki może zginąć. Ty, jak ja wygram ten challenge teraz. Przegrałem na drugim miejscu, o nie. Najgorzej, ale przynajmniej plus osiem puszek. Naprawdę nie jest źle, no. Nie, nie, nie można przyznać, że nie, okej? Nie było źle, naprawdę ten challenge wydaje mi się spoko. Cały czas mam drugie miejsce, ale możecie mi już kilka takich dobrych miejsc zaliczyć jako wina, błagam was. No bo nie mogę zrobić wina, bo ciężko, a z tym Dynamike'iem prawie grałem, gdyby nie moje ciężkie jakieś tam zagrywki. O matko, teraz mam Franka do pokonania, nie, jak to ciężkie. Dobra, e, ból. Mm. By to tu ograć. Barley. Barley, który się klepie strzelką. Strzelką. Dobra. Ja nie wiem, ja muszę krzaki omijać szerokim łukiem. Pewnie już bardzo często, że <laughs> wszedł do krzaka, no ale widzowie, uwierzcie mi, no. To ciężkie, naprawdę ciężkie, że ja nie mogę wejść do krzaka. No bo nie mam ani cubów, ani nic, a żeby mieć cuby, to trzeba iść do krzaka. A w krzaku cubów... O kurde, mam zero H P. Mam zero H P! Brock... Dobra, ja prawie oberwałem. Tak szczerze, to ja bardzo prawie oberwałem, ale gdyby ten Brock oberwał... Ten Brock oberwał teraz, to naprawdę fajnie, bo miałbym już ulepszone. Ulepszenie. Nie, no ten Brock jeszcze tutaj baba stoi sobie. O, Mortis go podjechał. No ale bardzo fajnie, że Mortis podjechał Brocka. Naprawdę ekstra. Piękna transformacja, no i lecimy. Drze. Ty babo. Nie. Dobra. Ja już znam zagrania Serge'em. Jest gites. Barley. Barley, Barley, Barley. Mortis. Mortis, chodź do mnie. Cip, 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 Mortis, cip, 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 Mortis, cip. Ja wiem, co ja zrobię z nim, ale muszę dobrze wy... O nie, on teraz mnie, kurde, właśnie tornadem zabił. No. Nie było łatwo. Dobra. Ostatni meczyk zagramy i muszę kończyć. Oczywiście zakończymy openingiem. No, ostatni mecz. No i może on będzie wygrany. I zakończymy openingiem ten fajny odcinek. Mam nadzieję, że cokolwiek zostawicie, bo pewnie wielu z was lubi Brawla. A ja chcę nagrać dla was coś, co byście mogli, coś na kanale, co, byś, co by warto było dla was subskrybować. A ja na razie ostatnio Piper I O się nie pokazałem za dobrze, z dobrej strony. Takiej bardzo, no bo... Hello, no come on.
Ten zabił sobie to. I Bull go zabił, ty, ale już nie mam naprawdę szans. Przecież ten Daryl, kurde. On mnie tu zraszuje. No, on ma już ulta. Ja już jestem rip. Mm. O, no właśnie, no właśnie o tym mówiłem, ale nie. Najlepiej. On mnie chce okrążyć, no nie, no weź. Ty tam Barley tyle bije? O nie. Bardzo ciężko, nie mogę tędy przejść. Nie mogę tędy przejść, mam zero cube'ów w ogóle. Nie będzie to łatwy challenge. O nie, Barley, zostaw! Zostaw, Barley, please! Please! Kurcia bladzia. Kurcia bladzia, no wybaczcie mi, naprawdę postarałem się. Piąta ranga. Jest dobrze, uznajmy, że jest dobrze. Naprawdę mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, a ja muszę zakończyć oczywiście openingiem. Openingiem. Zaczynamy sobie od Brawlboxika. Brawlboxik, ukaż nam cokolwiek. Monety, punkty mocy do Tary, punkty mocy do Bibi. Taki sobie Brawlboxik. Teraz dziesięć gemów, dziesięć, no po prostu dziesięć gemów. Teraz Big Box. Może będzie jakieś coś fajnego. Tyle golda może oznaczać świecące. Nie ma świecącego, czyli nic nie dostałem aktualnie. No i Dynamike'a mogę ulepszyć teraz. Em, no, zaczynam od Brawlboxa znowu. Brawlboxik. Brawlboxik, daj mi coś. Nie dał mi nic Brawlboxik. No, Jackie. Punkty mocy do Jackie. To